Cześć, witam Cię w odcinku przeglądu social mediowego. Jest to pierwszy odcinek, ale będziemy to dodawali systematycznie, znaczy ja będę dodawał systematycznie, więc jeżeli nie chcesz przegapić jakichś nowości właśnie ze świata social media, to zasubskrybuj ten kanał. No i co jakiś czas, nie mówię, że to będzie raz na tydzień, nie mówię, że raz na 3 dni, po prostu w momencie, kiedy pojawią się jakieś fajne newsy i ja znajdę czas, będę nagrywał taki przegląd social mediowy, więc zasubskrybuj, dodaj dzwonek, żeby dostawać powiadomienia. O czym dzisiaj mówimy? Co nowego stało się i wydarzyło się w social media w ostatnich kilku dniach? Po pierwsze powiem Wam trochę moje wnioski, opowiem kilka wniosków z ustawienia reklamy płatnej na TikToku. Jest ona już dostępna w Polsce, była też od jakiegoś czasu, ale nie dało się po prostu wpisać Polski jako państwa, gdzie firma funkcjonuje, teraz już można. Opowiem Ci też o nowych funkcjach live'ów na TikToku. Ja tam intensywnie sobie działam, więc też możesz mnie wpisać, po prostu wpisz Mirosław Skwarek, też mnie znajdziesz. Nowe opcje w statystykach na Instagramie, tutaj mam taką ściągawkę, więc będę sobie zaglądał. Nowe ustawienia bezpieczeństwa na Instagramie, też warto o tym wiedzieć. Ciekawostki ze świata audio, czyli Clubhouse. Powiem Wam, co nowego tam wymyślono i w jakim kierunku to wszystko idzie. Twitter też testuje nowe funkcje. Są tu łapki w górę, łapki w dół, więc też opowiemy sobie, w jakim kontekście oni to testują. Instagram też taka nowa funkcja, którą Instagram testuje, to jest współpraca, czyli też powiemy sobie, na czym to polega i kiedy to będzie dostępne w Polsce. I też nowości, które testuje YouTube, są to zakupy na żywo i też opowiemy sobie, jak to funkcjonuje, na czym polegają te testy. Więc zasubskrybuj po więcej i lecimy z tematem. Czyli pierwsza kwestia to są wnioski związane z tym, że ustawiłem już pierwszą reklamę na TikToku. Pierwszy wniosek jest taki, że na razie ta reklama wychodzi bardzo tanio, wychodzi 7 groszy za kliknięcie. Też kolejna fajna kwestia związana właśnie z reklamą na TikToku, znaczy ogólnie z TikTokiem. To jest taki mit, który wiele osób gdzieś tam powtarzało, powielało, że na TikToku to są same dzieciaki, więc tam można sobie oczywiście, jak to w różnych systemach adsowskich, ustawić sobie wiek osób. No i ustawiłem sobie taki wiek od 25 lat, więc tam wychodzi około chyba 3 miliony Polaków, którzy powyżej 25 roku życia są na TikToku. Biorąc pod uwagę, że jest to najczęściej pobierana aplikacja na świecie i cały czas nikt nie może jej zdetronizować, jeżeli chodzi o pobieranie nowej aplikacji, czyli mają największy przyrost użytkowników na świecie, no to warto zainteresować się reklamą na TikToku. Taką fajną nowością, która właśnie w tym systemie reklamowym występuje, bo jak tam sobie wejdziesz, to wszystko działa bardzo podobnie jak na Facebooku, są piksele, można tworzyć grupy, no praktycznie jest większość tych możliwości, które ma Facebook, ma też reklama TikToku. Jak będziesz ze mną w Akademii Social Media, Akademia Social Media to jest taki klub przedsiębiorców, gdzie mamy 32 kursy, oprogramowanie do social media i też właśnie spotykamy się co środę na takim Zoomie, spotkaniu, właśnie mastermindzie i tam właśnie wczoraj pokazywałem krok po kroku na żywo na ekranie, jak się tą reklamę ustawia, więc tutaj możesz gdzieś na dole w opisie dołączyć za złotówkę do Akademii Social Media i przez 10 dni sobie przetestować. Miło mi będzie Cię zobaczyć na Zoomie osobiście, możesz mi zadawać pytania i tak dalej, więc tutaj możesz dołączyć. No i tam pokazywałem krok po kroku i taką ciekawostką to jest to, że nie trzeba mieć konta na TikToku, więc można sobie po prostu ustawić reklamę bez konta na TikToku i ona się będzie na TikToku wyświetlała, więc jeżeli ktoś ma taką obiekcję, w ogóle trudno jest ustawić reklamę na swoim koncie, to też jest taka ciekawostka, ale myślę, że tutaj będzie pewnie TikTok to też dopracowywał. No i teraz tak, nowe funkcje, jeżeli chodzi o live na TikToku. Czyli tak, pierwsza nowa funkcja to jest taka, że będzie można tworzyć takie zaproszenia na live. Trochę takie jak wydarzenia na Facebooku, gdzie ustawiamy sobie live, ludzie mogą się zapisać na tego live'a, na powiadomienie. To samo już testuje TikTok, to też pokazuje, że cały czas jakby rozwijają ten kanał związany z live'ami. Więc to jest taka nowa opcja, można się zapisać na takie przypomnienie, powiadomienie, gdy ten live wystartuje. Druga opcja to jest to, że można już robić duety, znaczy współpracę na live'ach, czyli wspólne live'y i nie trzeba mieć więcej niż 5000 obserwujących. Pamiętaj, że na TikToku, żeby zrobić live'a, musisz mieć ponad 1000 obserwujących, a żeby można było robić live'y w duetach z gościem, trzeba było mieć powyżej 5000 obserwujących. Teraz już ten limit został zniesiony, czyli jak już zdobędziesz te 1000 obserwujących, to już możesz live'y robić też właśnie jako duet. I trzecia opcja to jest dodanie takiej funkcji Q&A na live'ach, gdzie po prostu te zapytania, ten Q&A, no czy tą sesję Q&A możesz przeprowadzić na takich bardzo widocznych bloczkach. Więc to są takie trzy nowości. Jeżeli chodzi o Instagrama, też taka nowość, którą testuje Instagram, oczywiście jeszcze w Polsce nie jest dostępna, że jak wejdziesz sobie w te statystyki instagramowe, to na razie możesz sobie tak w podstawowym wyglądzie zobaczyć do 30 dni taką historię, powiedzmy, swoich statystyk. Teraz Instagram już wprowadził, no w Polsce jeszcze tego nie widziałem, trzeba sobie zaktualizować chyba aplikację, że można do 60 dni sobie analizować statystyki właśnie na Instagramie. Czwarty punkt to są kwestie też Instagrama, jeżeli chodzi o ustawienie treści, czyli bezpieczeństwo tych treści, które nam się pojawiają, tych, nie wiem, drastycznych i tak dalej, o jakimś tam nacechowaniu erotycznym, no to te treści można sobie jakby ustawić, ile chcesz takich treści, na ile chcesz, żeby te filtry były restrykcyjne, to też jest taka nowość, szczególnie, nie wiem, dla jakichś tam młodych użytkowników Instagrama.
Nowość z Clubhouse'a, czyli jeżeli ktoś jeszcze nie kojarzy, Clubhouse, gdzieś tutaj na YouTubie jest mój podcast. W ogóle też zachęcam do słuchania podcastu, podcast internetowych sprzedawców. Wystarczy sobie gdzieś tam w aplikacji, na której słuchasz podcastów, sobie wpisać moje nazwisko Skwarek i znajdziesz tam mój podcast. Jest obecnie 45 odcinków, też bardzo solidna porcja wiedzy. No jeżeli chodzi o Clubhouse, to już wyszli całkowicie z tej wersji beta. Pamiętaj, że no Clubhouse ogólnie są to, jeżeli ktoś jeszcze nie wie, to jest taki serwis społecznościowy, gdzie są pokoje audio, czyli się nie widzimy i tylko się słyszymy i tam możemy sobie do tych dyskusji dołączać i tak dalej. No i wcześniej było tak, to była taka bardzo elitarna aplikacja, że wchodziło się tylko na zaproszenie. Sam musiałem sobie na OLX-ie kupić, bo tam nie chciałem od nikogo żebrać tego zaproszenia, więc no tam za, nie pamiętam ile, ale chyba 60 zł zapłaciłem za takie zaproszenie i praktycznie nie korzystam z tego serwisu, bo jakoś nie przypadł mi do gustu, nie mam tyle czasu, żeby czekać, siedzieć i czekać, że może dołączę do jakiejś dyskusji, a jak chcę sobie coś posłuchać, to wolę sobie włączyć podcast niż, no nie podszedł mi ten serwis, więc możesz napisać w komentarzu, co też sądzisz o tym serwisie. No i wcześniej on był taki bardzo elitarny, trzeba było mieć zaproszenie, och, ach, żeby do tego Clubhouse'a dołączyć, no ale chyba rzeczywistość <laughs> okazała się taka, że już zrezygnowali z tego zapraszania, bo po prostu jakby już ten boom związany z Clubhouse'em, ten efekt świeżości już minął i teraz mniej się mówi o tym serwisie, więc już nie trzeba elitarnie być zapraszanym, po prostu możesz sobie tą aplikację ściągnąć i już dołączyć do tych pokoi Clubhouse'owych. Kolejna kwestia, Twitter testuje łapki w górę, łapki w dół przy tweetach i przy odpowiedziach na tweety. Niektórzy myśleli, że to będzie taka właśnie funkcja jak na YouTubie, że możemy dać łapkę w górę, łapkę w dół. Aczkolwiek tutaj twórcy Twittera powiedzieli, że to po prostu są ich testy, chcą sprawdzić, które wiadomości są dla nas ważniejsze i tak dalej, że raczej nie będzie to funkcja dostępna. I kolejna taka nowość, myślę, że bardzo ważna zmiana, jeżeli chodzi o Instagram, no bo Instagram tutaj musi cisnąć z Facebookiem, no bo tak jak mówiłem, TikTok bardzo mocno gdzieś tam gryzie ten kawałek rynku. W ogóle TikTok jest mocno angażujący. Jak sobie porównamy, ile osób spędza, jak nawet jeżeli używasz TikToka i Instagrama, to sobie wejdź w opcję czas spędzony przed ekranem i zobacz sobie, ile czasu spędzasz na TikToku, jeżeli korzystasz z TikToka, ile na Instagramie, więc jest to, jak jeszcze głębiej wchodziłem w TikToka i dłużej siedziałem, to czasami było 2-3 godziny na TikToku i 15 minut na Instagramie, więc tego się boi najbardziej Instagram i Facebook. Zresztą no, Instagram został kupiony przez Facebooka, no i się wzięli za robotę, no bo właśnie to jest ta siła konkurencji, aczkolwiek robią to cholernie nieudolnie, bo te ich reelsy to jest no marna kopia TikToka i robią to totalnie nieudolnie, w mojej opinii. Jeżeli ty uważasz inaczej, to napisz tutaj w komentarzu, no ale tak bardzo często jest z tymi wszystkimi startupami i technologiami, że jak są młodzi, Ta firma jest świeża, dopiero wchodzi na rynek, więc ci ludzie są odważni, nie mają tylu grubych misiów, inwestorów, którzy im patrzą na ręce, więc więcej ryzykują. A teraz to są portale, które Facebook i Instagram w mojej opinii ewentualnie stać ich na to, żeby coś podkraść komuś i naśladować, raczej mało jest tam twórczych jakichś inicjatyw. No i zawsze ta świeża myśl, tak jak na TikToku, zawsze w tym przypadku wygrywa. Jeżeli masz inne zdanie, to napisz w komentarzu. No i jeżeli chodzi właśnie o Instagrama, to wprowadzają taką nowość, czyli wzięli się za robotę i coraz więcej tam nowości. Jest to, że można robić taki collab, czyli współpracę, więc jeżeli zrobisz sobie z kimś zdjęcie i wrzucisz na Instagram, to możesz tą osobę jakby oznaczyć i ona później, jak mamy normalnie, że jedno konto dodało ten post, to oni testują, że będzie jakby dwa konta, czyli tak ułatwią kolaborację, twierdząc PR-owsko, jak to u nich, że dużą, bardzo wartościową częścią Instagrama jest współpraca między tam osobami, które korzystają z Instagrama, bla, bla, bla. No i chodzi po prostu o nową funkcję, która będzie ułatwiała tą kolaborację i to samo jest z rolkami, które oczywiście w Polsce jeszcze nie działają tak, jak powinny działać i w ogóle jest jakaś masakra z tym. Na przykład pokazywałem właśnie w Akademii Social Media, jak można sobie te rolki uruchomić. Jeżeli nie możesz uruchomić, też napisz w komentarzu, bo to jest jakiś koszmar. Nie wiem, kto wpadł u nich na taki pomysł, że żeby uruchomić sobie rolki, czyli te reelsy, czyli po prostu klon TikToka na Instagramie, to trzeba wejść, uwaga, w statystyki, znaleźć w statystykach utwórz rolkę, bardzo tak logicznie, nie? Że jak chcesz nową funkcję sobie włączyć w jakiejś aplikacji, to musisz wejść w jej statystyki i tam to znajdziesz. Hello, zrobiliśmy Polakom kawał, ukryliśmy wam rolki. No jak już tam sobie wejdziesz i wielu moich tutaj uczestników tej Akademii Social Media weszły te sobie osoby, odpaliły sobie tą rolkę, że niby można ją nagrywać, później to nie nagrały tej rolki i niestety już ta funkcja im zniknęła. No i w ogóle jest tam dużo przejść z tymi rolkami. No i testują właśnie, że też będzie można robić współpracę, czyli takie rolki z jakąś inną osobą. I taka ostatni news to jest to, że YouTube testuje na razie z takimi znanymi markami sprzedaż na live'ach. To już na ten temat się odgraża w ogóle Facebook, YouTube i to też jest dla mnie, jak ktoś zna wytłumaczenie tego fenomenu, to napisz to w komentarzu. Fenomen ten polega na tym, że wszystkie te marki trąbią o tym, że w ogóle przyszłość live'ów, że przyszłość sprzedaży na live, że TikTok, Instagram, w ogóle Facebook będą udostępniali możliwość dodawania linków. Tylko jest jedno pytanie, dlaczego live'y na jakimkolwiek z tych aplikacji, no TikTok jeszcze w miarę daje radę, jeżeli chodzi o zasięgi, to live'y na Facebooku każdy praktycznie, może nie każdy, ale wiele osób do mnie pisze: Mirku, co się stało z zasięgami na live'ach?
Kiedyś miałam 300 osób, teraz mam 20 na live'ie. Więc z jednej strony mówią o wzroście i stawiają tutaj na live'y i sprzedaże na live'ach, że będą ten kanał rozwijali, bo on jest przyszłościowy, a z drugiej strony mega obcinają zasięgi. No i to jest właśnie to pytanie, czy też na YouTubie, nawet jak zobaczycie w miarę tam powiedzmy osoby, które mają dużo subskrybentów, zobaczcie, jak beznadziejne są ilości odwiedzających osób, które oglądają live'y, więc to jest też dla mnie zagadka, jak znacie odpowiedź, to napiszcie w komentarzu. No i więc YouTube testuje sprzedaż po prostu taką na live'ach, w tym sensie, że coś sprzedajesz i możesz sobie odpalić, że w którymś momencie pojawi się po prostu link do zakupu. To samo, taki link jest już dostępny na live'ach na Facebooku, aczkolwiek jak ja robię live'y i dodaję ten link i się pytam osób, czy to wam działa, to większość twierdzi, że Mirku, jak się klika w to, to nie działa. Czyli kolejny paradoks ze świata social mediów. Ok, jeżeli takie treści się podobają, chcę, żebym więcej nagrywał takich newsów ze świata social mediów, to zasubskrybuj mój kanał, napisz komentarz, żeby to miało większe zasięgi, a jeżeli chcesz na żywo zobaczyć, jak pokazuję te wszystkie rzeczy na ekranie komputera, chcesz tak bardziej już edukacyjnie do tego podejść, na przykład jak mówimy o reklamie na TikToku, chcesz się tego nauczyć na żywo, chcesz mi zadać pytania na Zoomie, zbudować relacje z tą grupą na mastermindach, to dołącz do Akademii Social Media, tam już głębiej omawiamy i uczymy się tego krok po kroku. Dziękuję Ci za uwagę, do usłyszenia w kolejnym przeglądzie social mediowym. Cześć, hej!